trzynastego sierpnia, piątek, Jeruzalem, Księga Życia. Na końcu naszej Paschy obiecany jest nam udział w chwale Bożej, ale ostatni krok tej drogi prowadzi nas wszystkich do ostatniego stopnia uniżenia. Tego dnia, aby wstąpić do nieba, będziemy musieli zstąpić do ziemi. Abyś został pociągnięty w niebo przez Ojca. Twoi bracia spuszczą cię do ziemi. Wizja twej duszy, która wówczas zostanie sprowadzona do tego podwójnego oddania się, ma oświecać spojrzenie na sens całej twej drogi. Mnichu, mniszko, już teraz masz się usytuować na poziomie tego ostatecznego kroku i światłem tego spojrzenia rozjaśniać to, co winno kierować całym twym życiem. Bo wówczas prawdziwe będziesz, prawdziwie będziesz sam wobec samego. Proch ziemi, z którego zostałeś uczyniony, przyjmie cię jedynie Bóg, który jedyny będzie cię mógł podnieść i pozwolić ci żyć w swej obecności. Próżna jest więc wszelka pycha. Spoglądaj na twe istnienie w perspektywie twego ostatniego dnia. Pokora jest bramą prowadzącą do chwały. Oto co wie i czym żyje mnich. Jeśli umrzesz z Chrystusem, z Nim też będziesz żył. Jeśli trwasz mocno w pokorze, z Nim będziesz królował.